Witajcie, z tej strony Krzysiek z internetu. Tym razem tematem się zajmiemy TSM, czyli skrzynki mieszkaniowe, jak je obrabiać, żeby były całkiem dobrze wykonane i jak mają być praktyczne. Przede wszystkim mają być praktyczne, niekłopotliwe dla wszystkich operatorów, dla projektantów i takich tam rzeczy. Najczęściej właśnie projektanci, jak projektują, każą, żeby montować takie płyty. No w sumie jak kupujemy skrzynki, to montujemy tutaj takie na przykład płyty. Mam trochę z innego modelu, ale żebyście wiedzieli, niby ładnie to zakryć i tak dalej. No, jakiś tam tu jest zawsze to koszt. Drugą rzeczą zazwyczaj można sobie zamontować to. Tego ja nie montuję, bo to jest w ogóle niepraktyczne. Ładnie to na papierku wygląda, ale to nie jest praktyczne. Jak to zamontujemy? Tu już sobie od razu sobie powiedzmy. Tutaj zasilacze praktycznie prawie żaden nie pasuje. Tylko może jeden rodzaj spasuje. Na przykład weźmy sobie takie gniazdko, nie? To są te tak zwane pole komutacyjne, łącznikowe. Taki zasilacz nie wepniecie. Takiego nie wepniecie. Nie wepniecie takiego w ogóle. Ani tak, ani tak, bo ci obudowa już na to nie pozwoli. Co jedynie włożysz z kabelków ten zasilacz. Ale sami zobaczcie. Nawet jak włożysz taki zasilacz, go zmieścisz, zasłaniasz sobie porty. Ładnie na papierku wygląda, nic więcej. Druga rzecz. Ja tu stosuję tak zwany multikabel. Dużo ludzi mi się pyta, dlaczego tyle kabli? Tyle przepisy wymagają zastosować, czyli światłowód dwuwłóknowy, dwa koncentryki, czyli kable antenowe, dwie skrętki. Jak tu widać, tu już dla elektryków już domofon jest podłączony. Robię to na Connect Boxie. Dlaczego nie na modułach? Zaraz to wytłumaczę. Dlaczego tego nie używam? Sobie policzmy. Światłowód, dwa porty. Koncentryki, dwa porty. Skrętka, czyli kabel internetowy, dwa porty. Ok. Teraz zostaje nam salon. Dwa koncentryki, nawet jest w projekcie jeden. Daję dwa. Jak jeden przewiercą szkodzą, zostaje drugi. Nie muszę nic łatać. Dwa internety, tylko dwa zostają ci na pokój. Jeśli jest kawalerka, tak jak tu ten akurat mieszkanie chłopaki mi wybrali, to może to się nada. Ale powiedzmy szczerze, to nie jest praktyczne. Ani ta płyta nie jest praktyczna, bo tu, jak tu widzicie, przy szynie DIN zabieramy całą tą przestrzeń.
Co dla mnie jest najważniejsze, co jest bolączką. Ten światło najbardziej zabezpieczamy ze wszystkich. On jest najtrudniejszy do naprawy, jeśli on mi tu pęknie przy izolacji. Jak go tu szarpną, pęknie, to jest najtrudniejszy do naprawy. Do naprawy ja zawsze sobie tu łapię go, tu światłowód łapię, że jak ludzie będą tymi kablami ruszać, o, to żeby nie pociągnęli mi za światło. Światłowód później go tu przykleję. Dam tu do ładnej takiej puszeczki, pokażę, jakie ja stosuję. Nie stosuję tych najtańszych, bo gorzej się z nimi pracuje. Tu są kabelki od mieszkań, to je wybijamy tutaj, a to zaraz poukładam i zobaczycie na filmie podklatkowym, jak ja to składam, żeby było praktyczne. Co jest dla mnie najważniejsze, żeby wszystkie kable były zakończone wtyczką. Nie robić tych modułów, bo moduły zawsze mogą mieć zimnego luta, gdzieś jakiś pin ktoś źle powygina, a tak to jest wtyczka, bezpośrednio urządzenie wpina sobie do urządzonka i dużo, dużo, jak tu widać, miejsca nam zostanie, że nawet można sobie jakiegoś małego switcha jeszcze schować, jeśli jest rozbudowane mieszkanie, na przykład M4 i sobie tam klient zażyczy sobie po dwa kable na pokój, to już ma 6 kabli, a router podstawowy ma 4. Tak to jest wtyczka, bezpośrednio urządzenie wpina sobie do urządzonka, kabel bezpośrednio wpina, jak trzeba, to po prostu i dużo, dużo, jak tu widać, miejsca nam zostanie, że nawet można sobie jakiegoś małego switcha jeszcze schować, jeśli jest rozbudowane mieszkanie, na przykład M4 i sobie tam klient zażyczy sobie po dwa kable na pokój, to już ma 6 kabli, a router podstawowy ma 4. Ok, ja już kończę ten wywiad.
No, już jestem z powrotem, tu wam pokażę, co ja teraz zrobiłem. Jak widać, zaświeciłem sobie źródłem światła. Lokalizator, jak widzicie, włókien. Dla mnie to jest najważniejsze, już sam sobie znalazłem swoją pomyłkę. To jest włókno A. To nawet przy was od razu to sobie poprawię. To jest lokalizator. On lokalizuje, gdzie jakie włókno idzie. Ty sobie lokalizujesz, na przykład jak masz przełącznicę, idziesz gdzieś tam, tak jak czasem widzicie, jedziemy w teren i sprawdzasz, które to jest włókno. I dla mnie to jest najważniejsze, że ten lokalizator sprawdza, czy jest w miarę spaw. Prześwituje mi pudełko? Nie prześwituje pudełka. Jak widać, nie rozbłyskuje się, nie rozbłyskuje się. To jest najważniejsze, czy światłowód jest połamany. Tutaj najważniejsze, bo on nie może się świecić. Wam pokażę, tutaj nie wiem, czy kamerka wychwyci. O, jak wyginamy, to wtedy to źródło światła zaczyna ten, to wtedy wiem, że coś z tym światłowodem jest ładnie, pięknie. To jest mocny laser, 20 mW. To jest mocno, to nawet napięcie 10 km można go spokojnie używać. Tu sobie prześwietliłem do szafy, to tam prawdopodobnie to tak mniej więcej przeze mnie zrobiona, przez naszą firmę zrobiona jest skrzyneczka. Kable internetowe, jak mówiłem, są zaciśnięte. To sobie klienci mogą wrzucać. To jak mam komplet zaciśnięty, czyli RTV SAT opisany, jest połączony. Drugi kabel to jest rezerwa, nie jest połączony, nie będzie połączony. Od strony klatki, klatka rezerwa. Jego specjalnie trochę dłużej zostawiłem, bo nie wiadomo, jak ktoś będzie chciał sobie tu uruchamiać ten drugi kabel, czy nie. To wtedy to już sobie idzie do administracji i sobie to jak chce uruchomić, bo czasami niektórzy mają stare dekodery satelitarne i potrzebuje tu. Projekt ma to do siebie, że ma być i to jest rezerwa, jak ktoś chce sobie to sobie zaciśnąć. Czemu ja tutaj nie zaciskam? Żeby ludzie sobie tego kabelka nie wpięli do tego i później dzwoni, że nie mają sygnału, później deweloper do mnie dzwoni, czy tam inwestor dzwoni, co ty zrobiłeś, przecież mówię, że jest wszystko ok. Ja mówię, że jest wszystko ok. Przychodzimy, kabel został przepięty, bo ktoś coś robił, coś mu komuś nie wyszło i ma Jest, nie ma sygnału i tak dalej. My przejeżdżamy, tylko przekręcamy i tak dalej. I kto to później ma za to zapłacić? Ja zrobiłem dobrze. I jak widzicie, jest zaciśnięte, jest zaciśnięte, jest beczka, jest beczka. Mogę w tej PC metalowej zrobić. Ja uważam, że to jest bez sensu. Domofon jest opisany. Czemu jest Connect Box? Żeby klienci sobie tego nie rozłączali. Jeśli to wyprowadzisz na moduły albo na te tak zwane beczułki RJ, RJ, czyli te dwie wtyczki łączymy ze sobą, ludzie potrafią sobie to rozłączyć. Dlatego ja to łączę Connect Boxem, żeby ktoś to nie rozłączył sobie przez przypadek. Jak ktoś chce to rozłączyć, to musi się postarać. A to wtedy ja już wiem, że jest ingerencja czyjaś. No tak to już wygląda skrzynka obrobiona przez naszą firmę. Ja to preferuję. O, od razu jesteście bliżej. Jak to widzicie, tak to preferuję. Klienci sobie, jak chcą, to sobie wyciągają, wkładają urządzenie, chowają kabelek. Urządzenie sobie tutaj chowa się. Tu jest pusto, jak widzieliście, jest pusto. Można sobie schować nawet dwa urządzenia. Ktoś sobie schowa, jak ktoś chce mieć wypasione Wi-Fi i takie tam. Jak to widać, złączki są u góry, są schowane, są luźne. Bardzo łatwo do nich się dostać. Po prostu trzeba tylko ręką po nie sięgnąć. To nawet tego trytka można odtrytkować. Dlaczego trytki używam? No to zgadnijcie. Praktyczne są. Koncentryki, jak widać, ładnie się ułożyły. Jest schowane. Ludziom to nie przeszkadza. I co jest najważniejsze? Jeśli mamy port światłowodowy, pod nim nic nie może być. Jak widzieliście, trzeba sobie swobodnie wejść i wpiąć. Bo niektórzy robią taki błąd, że wyprowadzą, a dadzą porty w tą stronę, później te całego pigtaila, patchcorda musi wygiąć i się męczyć z tym. I później do każdego ma pretensje. I tak jest pochowane. Jak widzicie, gniazdko jest schowane, jest prześwit do niego. Możemy zrobić test zasilaczy. No i dzięki temu, że tak zamontowałem, zasilacz włożymy. Mieści się. Dobra, chowaj się szybciej. Zamknij skrzynkę, zamknij skrzynkę. Drugi zasilacz. Zamknij skrzynkę. Jak widać, zamknij skrzynkę. Tak jak widać, jakbym zastosował tu blachę, powiedzmy dotąd, no to już bym mógł mieć problem z zamknięciem skrzynki. Tej blachy, tej montażowej, albo tutaj, to jak widzieliście, jest pod skosem, to byś tego nie zamontował. Uwierzcie, nie zamontujecie. Tak, to jest skrzynka elektryczna. Jest przerobiona na teletechnikę, czyli większą, bo normalnie teletechniczne można kupić. Da się kupić oczywiście, tylko nie u każdego producenta i nie jest identyczne z tymi elektrycznymi. Czasami się zdarza. Czasami czas nagli. Elektryczne mają na miejscu, większość hurtowni mają na miejscu, albo elektryk mi to zamówił, to akurat elektryk zamówił w innej I tak to wyszło, ale moim zdaniem nawet jak jest mniejszy otwór, to spokojnie urządzenie włożysz i stabilniejsze, nie wypadnie nam nigdy. Bo teletechniczne mają tutaj większy trochę otwór i czasami potrafią te, jak chłopaki opowiadają, otworzą, a im to wszystko wypada. Przede wszystkim właśnie o to chodzi, żeby urządzenia nie wypadały w wodzie. Ta blacha, ta montażowa, można zawsze tam gdzieś na śrubkach, na trytkach to zamontować, ale ta blacha powoduje, że połowę sprzętu, na przykład z zasilaczami, jest największy problem, że później tych skrzynek się nie zamyka, później są skargi. A ja z doświadczenia wiem, że czym głębiej zamontujesz tę skrzyneczkę, czym głębiej zamontujesz te urządzonka, masz więcej miejsca, a szczególnie jak na przykład w jakimś mieszkaniu M4, to zamontujemy sobie. Do zobaczenia do następnych odcinków i dziękuję za oglądanie.